Czym jest życie, kochani? Takie refleksje mnie naszły przy Wielkiej Sobocie. Idąc w parku, jak zwykle z Katarzyną, która jest niezbędna przy tego rodzaju przedsięwzięciach, z Filipkiem, który sobie z nami spaceruje. Dwójka starszych synów została z teściami. Czymże jest życie? Ono po prostu jest. I tak sobie myślę przy tej Wielkiej Sobocie, że życie to ja, życie to ty, to właściwie każdy z nas. Nie ma niczego, co by było oddzielne wobec drugiego. Jesteśmy teraz w parku z Kępem. Kasiu, pokaż. Bardzo duże drzewa, stare drzewa, piękne istoty, od których my, tak zwani homo sapiens, winniśmy się uczyć. Tu jest bardzo duże dęby. Można zobaczyć. Wspaniała sprawa, kochani. Mądrość płynąca z tych drzew właściwie nas onieśmiela, nas jako istoty ludzkie. Dzisiaj jadąc do teściów odwiedziliśmy magiczne miejsce. Odwiedziliśmy klasztor ojców Bernardynów z Kępem. Klasztor, w którym już 10 lat będzie niedługo, jak braliśmy z Kasią ślub. Inne czasy, my też inni. O, w tle piękny, duży kolejny dąb, pomnik przyrody. Spójrzcie, jaki monumentalny. I w tymże klasztorze troszeczkę pochodziliśmy, pobyliśmy. Naszła mnie taka refleksja, że właściwie, tak jak powiedziałem na wstępie, wszyscy jesteśmy jednym. Nikt nie istnieje osobno wobec drugiego. Tak też i dzisiaj przy ukrzyżowanym Chrystusie nie boję się powiedzieć tego, że właściwie wiara w zmartwychwstałego Chrystusa, tak? Wiara, którą wyznają religie katolickie, tak naprawdę jest nam bliższa, nam, czyli ludziom obudzonym, jest nam bliższa niż, powiedzmy, oddzielenie od tego. Oczywiście, patrząc na krzyż, my wiemy, mamy tą świadomość, że krzyż już jest Jest jakby symbolem, tak? Jest etapem, jest jakby taką granicą, poprzez którą przechodzimy, idąc dalej, tak? Bez krzyża nie byłoby tak tego całego zmartwychwstania, tak? Tego, co się później wydarzyło. Proszę bardzo, kolejne drzewo. Nawet się zbliżę, zobaczcie, jaki dąb. Kasiu, zobacz tutaj od dołu, pokaż. W górę. Kilkusetletnie dęby, moi drodzy. Wspaniali mistrzowie. Dziękuję Ci, bracie. Do czego zmierzam? Ano do tego, że właściwie my, ludzie obudzeni, ludzie już świadomi, powinniśmy być jak najbardziej dalecy od tego, żeby oceniać naszych braci w wierze, tak? Braci w wierze, czyli wszystkich, którzy nadal tkwią, powiedzmy, w religiach, czy to chrześcijańskiej, czy muzułmańskiej, czy bracia buddyści. Tak naprawdę wszyscy wyznajemy tego samego Boga, tak? Wszyscy właściwie jesteśmy dziećmi tego samego źródła, a to, że my już mamy świadomość, a nasi bracia jeszcze jakby tutaj tkwią w tym strumieniu religii, to nie jest powód, żeby patrzeć tutaj na kogokolwiek przez pryzmat wyższe, niższe ja, ty, my, oni. Tak jak te drzewa są właściwie częścią nas. Piękny, kolejny piękny dąb. Tak i my jesteśmy właściwie częścią ich. I tak sobie myślę, jest taki czas, piękny czas, kiedy to wszystko właściwie się krystalizuje, wiecie? Słychać ptaki. Wszystko się krystalizuje i to rozdzielenie tych wibracji. Ale tak jak mówi Katarzyna, która tutaj trzyma bardzo skrupulatnie telefon, nagrywając to, co tam próbuję wam przekazać. Więcej nas łączy, a w zasadzie wszystko nas łączy, a wszelki podział wynika tylko z niezrozumienia istoty, tak? Istoty źródła. Dlatego też dzisiaj, będąc chwilę w klasztorze, pokazując chłopakom, gdzie braliśmy ślub, gdzie oni byli chrzczeni, poczułem, wiecie, poczułem kolejne piękne drzewo. Spójrz do góry, Kasia. Poczułem, moi drodzy, tą energię, tak? I co jest istotne, jeżeli wyrażamy energię miłości, To przestajemy postrzegać kogokolwiek w odrębności od siebie. Właściwie ten dąb, ja, to źdźbło trawy, ten katolik, tak, muzułmanin, Hindus, buddysta i tak zwany człowiek obudzony. Wszyscy jesteśmy jednym. Powtarzam to po raz kolejny, że jesteśmy jednym i nikt nie jest jakby odosobniony od całości. Oczywiście może się wydawać, tak? <laughs> Właściwie czym jest to przebudzenie? Tutaj się też teraz uśmiechnę. Przebudzenie to jest zrozumienie tego, że jesteśmy w pewnym sensie indywiduum. Idąc dalej, zdajemy sobie sprawę, że to indywiduum jest częścią całości. I tak naprawdę wszystko jest jednym, powtarzam po raz kolejny. A zatem w tym przeświadczeniu Was zostawiam, w ciszy własnego serca, w własnej prawdzie, w tym, że miłość jest wszystkim, co jest i wszyscy nią jesteśmy.